Apple Watch od Xiaomi, koniec Instagrama oraz biedne Apple TV+. Dzień dobry. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku programu Subiektywnie, programu, w którym rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze dotyczące smartfonów. Żeby sztucznie nie wydłużać, przejdźmy do konkretów, bo informacji, o których dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać, jest aż 6. Po pierwsze, Xiaomi Mi Watch. Krótko mówiąc, pierwszy oficjalny watch od Xiaomi. Po wielu sukcesach związanych z Xiaomi Mi Bandem, chińska firma postanowiła wejść również na rynek smartwatchy. I nie da się ukryć, że jest to w jakimś stopniu plagiat i niezależnie czy lubimy, czy nie lubimy Xiaomi, trzeba to powiedzieć otwarcie, Xiaomi Mi Watch, który dzisiaj zostanie zaprezentowany na konferencji wraz z Note'em 10, jest niemalże kropka w kropkę identyczny, skopiowany pod względem wizualnym, ale nie tylko wizualnym, ale i oprogramowania co Apple Watch. Czy to źle, czy to dobrze, nie mnie to oceniać. Na pewno będzie to spory hit sprzedażowy, wszystko to wynika z ceny, ponieważ według nieoficjalnych informacji Mi Watch będzie kosztował coś około 600 zł w Polsce, może 699, zatem biorąc pod uwagę ceny Apple Watcha, które zaczynają się, pomijam trójkę, zaczynając od tych 4, 5, a raczej już teraz głównie 5, około 2000 zł, daje nam to niemalże trzykrotnie niższą kwotę. Za funkcjonowanie i działanie smartwatcha będzie odpowiedzialny Snapdragon 3100, czyli CPU przygotowane przede wszystkim do smartwatchy, dodatkowo wsparcie eSIM, GPS, NFC. Jeżeli wszystko to będzie miało przełożenie na funkcjonalność i to, że będzie to działać tak, jak powinno, niezależnie czy to będzie kopia, czy nie kopia Apple Watcha, biorąc pod uwagę cenę i biorąc pod uwagę to, jak Xiaomi jest popularne nie tylko w Polsce, ale również i w innych krajach świata, jestem przekonany, że będzie to ogromny hit sprzedażowy. Drugą informacją, o której chciałbym z Wami porozmawiać, to sprzedaż smartfonów. Nie jest to może spektakularny wzrost, ale jak się okazuje, około 1-2 punkty procentowe sprzedaż względem zeszłorocznych wyników sprzedażowych telefonów komórkowych poprawiła się. Na ten moment Samsung w dalszym ciągu przoduje i to bezapelacyjnie jest liderem, sprzedając w trzecim kwartale 2019 roku blisko 80 milionów urządzeń. Na drugim miejscu jest Huawei, na trzecim Apple, na czwartym Xiaomi, a tuż za Xiaomi mamy jeszcze bardzo dobrze radzące sobie Oppo. Jednak wyniki sprzedażowe to jedno, też trzeba wziąć pod uwagę progres, jaki następuje w kolejnych kwartałach. Na ten moment Samsung zanotował wzrost o 11%, Huawei mimo tych problemów z rządem amerykańskim o aż 29%, a firma z Cupertino straciła 7%. Jednak pamiętajmy, że te wyniki w głównej mierze obejmują okres przed premierami nowych iPhone'ów, zatem najprawdopodobniej, a nawet jestem pewny, że w czwartym kwartale 2019 roku będzie to wyglądać ewidentnie lepiej, bo jednak te tanie iPhony po 3400 zł robią furorę, tak jak już mówiłem w ostatnim subiektywnie, i najprawdopodobniej te wyniki znacznie się poprawią względem tych wyników z trzeciego kwartału 2019 roku. Kolejny news, który na pewno ucieszy wielu zwolenników Samsunga, a już tym bardziej przeciwników Exynosa, to to, że Samsung do końca tego roku zamyka dział rozwoju, mówiąc tak bardzo ogólnikowo, Exynosa. Nie jest to ostateczna informacja, że Exynos nie będzie produkowany, jednak możemy mieć pewne obawy, czy faktycznie żywot w przyszłych latach Exynosa ma sens. Wiadomo, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Samsung, tworząc Exynosy, które w wielu oczach nie są tak dobre jak Snapdragony, chociażby przez technologię, w jakiej zostały wykonane, przez większe zapotrzebowanie na energię, i są jakoś bardzo popularne, jednak jeżeli ktoś ma możliwość wybrania modelu S9, S10 i ma możliwość, no to faktycznie wolałby wziąć takiego Snapdragona. Na ten moment wiemy tylko tyle, że najprawdopodobniej pracę straci 300 osób. Nie jest to liczba mała, jednak biorąc ogólnie, globalnie całego Samsunga, raczej jest to tylko i wyłącznie ułamek, a raczej promil tego, co Samsung zatrudnia. Być może Samsung przejdzie na ARM i to on będzie w głównej mierze odpowiedzialny za tworzenie nowych procesorów, bo fakt, Samsung mógłby się skupić tak jak inni producenci tylko na Snapdragonach, Huawei'a pomijam, jednak wiadomo, że będzie się to wiązać z dodatkowymi kosztami, a chcąc zachować odpowiednią marżę, najprawdopodobniej ceny telefonów musiałyby o te kilka, być może nawet kilkanaście dolarów podskoczyć. Kolejny news dla fanów Facebooka, a przede wszystkim Instagrama. Wybaczcie za clickbaitowy tytuł. Instagram znika, ale nie do końca. Niedawno dostaliśmy informację, jakoby Facebook miał kompletnie odmienić stylistykę, mianowicie samą ikonę swojej aplikacji. Ikona ma być mocno ujednolicona. Mówiąc krótko, Facebookowi przede wszystkim zależy na zaczęciu postrzegać też inne platformy jako własność Facebooka, bo jeżeli nie wiecie, no to informuję, że poza Facebookiem Facebook ma w swoim posiadaniu jeszcze Messengera, WhatsAppa oraz Instagrama. Plany, jakie Facebook ma niebawem wprowadzić, nie spotkały się zbyt dobrym odbiorem. Z jednej strony jestem w stanie to zrozumieć, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jest Facebook, że jest Messenger, że jest Instagram, że jest WhatsApp, a taka zmiana kolorystyczna, bo o co dokładnie chodzi, Facebook pozostanie ze swoim logiem facebookowym, oczywiście ze lekką zmienioną czcionką oraz wyglądem. Instagram miałby zająć miejsce takiego samego Facebooka, tylko z innym odcieniem, bardziej nawiązującym do Instagrama. To samo by się dotyczyło WhatsAppa oraz Messengera. Ja widzę w tym problem taki, że dużo osób pracujących w sieci po części zarabia na swojej pracy, chociażby tak jak ja i wielu innych youtuberów, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, a jeżeli ktoś zarabia chociażby z Instagrama, no cóż, i wówczas taka instagramerka musiałaby się z czasem stać facebookowiczką.
Przedostatnim newsem, o którym chciałbym Wam trochę opowiedzieć, to Apple TV Plus, czyli alternatywna platforma streamingowa dla Netflixa, HBO Go. I muszę powiedzieć, że na ten moment jest to bardzo, ale to biedna platforma, która na chwilę obecną nie ma racji bytu, a przynajmniej w płatnej wersji. I ja na początku się dziwiłem, dlaczego Apple rozdaje darmowe 7 dni, bo krótko mówiąc, w ciągu tych 7 dni na ten moment można obejrzeć całe Apple TV Plus, czyli to, co Apple ma do zaoferowania. Krótko mówiąc, na ten moment Apple dało nam 9 seriali i to wszystko. Mało tego, część seriali, chociażby jak See, The Morning Show, For All Mankind, posiada tylko i wyłącznie 3 odcinki. I już mówię to wprost, jeżeli ktoś chciałby kupić abonament na tę usługę, nie kupujcie tego, bo za 25 zł dostajecie 9 seriali, które są nagrane, fakt, są nagrane bardzo ładnie, See wygląda fantastycznie, tym bardziej jeżeli oglądasz to na telewizorze 4K, dużym telewizorze 4K, no zdjęcia są fantastyczne. Poza tymi 9 serialami nie ma nic, nie ma żadnych zniżek, chociażby na wypożyczania. Wszelkie problemy nawiązują też warstwę techniczną. Często jest tak, że jeżeli przykładowo oglądamy Netflixa, mamy możliwość pominięcia czołówki. Tutaj takie pominięcie nie jest możliwe. Dodatkowo, jeżeli na przykład zatrzymasz w danym momencie film, wyłączysz i na przykład będziesz chciał następnego dnia włączyć, w 99% nie zatrzyma się to w tym miejscu, w którym Ty przestałeś oglądać. A jeszcze inna sprawa dotyczy chociażby oglądania filmu w trybie offline. Tak jak zazwyczaj ściągnięcie serialu, byliśmy z żoną na wakacjach, to ściągnęliśmy chyba wszystkie możliwe odcinki setki, aby obejrzeć sobie te wszystkie sezony. I tam serial zajmuje jeden odcinek 120, 140, 150 megabajtów. Aby ściągnąć sobie taki serial u Apple, trzeba mieć te minimum 2, 3, ponad 3 gigabajty, a biorąc pod uwagę wielkość chociażby sprzedawanych urządzeń od Apple, iPhone'ów, które w podstawie w dalszym ciągu mają 64 gigabajty pamięci wbudowanej, czy iPadów, no to bardzo szybko taką pamięć w urządzeniu możemy zapchać. Dla mnie to jest ogromny problem, tym bardziej jeżeli ktoś wyjeżdża, chciałby sobie na szybko ściągnąć gdzieś do obejrzenia w samolocie czy w pociągu, no to też to łącze też musi być jakieś odpowiednie. A jeżeli ktoś by chciał ściągać to na LTE, no to jeżeli są te limity gigabajtowe transferu, to taki transfer szybko zostanie wessany przez samą aplikację Apple TV+. Jeżeli chodzi o same seriale, tak jak powiedziałem, nagrane są pięknie, w szczególności See, jednak ten drugi serial nawiązujący do alternatywnej przeszłości, jakoby Sowieci jako pierwsi wylądowali na Księżycu, podobał mi się, choć to nie jest też coś takiego, że tyłek urywa. The Morning Show bardzo podobnie i ja wiem, że w tych serialach występują gwiazdy i to one miały zachęcić potencjalnych klientów do oglądania tej platformy streamingowej, bo no cóż, któż nie lubi Jennifer Aniston, Steve'a Carella czy Jasona Momoa. Są to bardzo lubiane postaci, za które też Apple musiało też pewnie słono zapłacić. No i tutaj przechodzimy do tego, że ta słona zapłata też musiała się wiązać z tym, że za 9 seriali na ten moment Trzeba płacić 25 zł. Jeżeli chcesz spróbować Apple TV Plus, spróbuj. Gwarantuję Ci, że w ciągu 7 dni obejrzysz wszystko to, co jest dostępne. Jeżeli kupiłeś jakiekolwiek urządzenie od Apple, wówczas taki rok subskrypcji masz za darmo. A jeżeli chcesz włączyć sobie taki abonament za 25 zł, to nie włączaj, bez sensu. Ostatnia informacja, chyba najbliższa mojemu sercu, to to, że już niebawem swoją oficjalną premierę będzie miała Motorola Razer, czyli reinkarnacja urządzenia z 2004 roku. Mówiąc krótko, pierwszy moim zdaniem zakrzywiony smartfon, który ma jakąś rację bytu, jednak ta racja bytu nie do końca będzie miała przełożenie na sprzedaż, bo z nieoficjalnych informacji, jakie znalazłem w sieci, telefon ma kosztować coś około 1500 dolarów, zatem jest to kwota półtora iPhone'a i raczej nie zdobędzie, a przynajmniej u nas w Polsce nie zdobędzie jakiegoś ogromnego zainteresowania, choć jest to jakaś dobra wróżba na przyszłość, jeżeli te ceny będą spadać. W chwili obecnej, niezależnie czy mówimy o Mate X, Motorola Razer, która notabene wydaje się najciekawsza, czy Galaxy Foldzie, to raczej nie oczekujmy na ten moment cudów. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcenie tych kilku, kilkunastu minut na obejrzenie tego materiału. My widzimy się za parę dni. Pozdrawiam serdecznie. Cya!